Siema w kolejny dzień. Ruszam dalej. 4 dni w Cancun. Było naprawdę fajnie. Jestem zadowolony z tego miejsca i jak ktoś szuka typowo wakacyjnej miejscówy, Cancun, mistrzostwo świata. Ale jest drogo. <laughs> To trzeba pamiętać. No chyba, że po prostu wiecie, jedzie się tak jak ja, czyli tani hostel, tanie jedzenie. Wtedy nie wydałem dużo, ale wiem, że w innych częściach Meksyku wydałem pewnie połowę mniej, albo 1/3 w ogóle tej ceny, co wydałem tutaj. Czy było warto? Było na pewno. Wsiadam w autobus, jadę na dworzec autobusowy do centrum miasta. Stamtąd łapię busa na, kurczę, nie wiem ile. 3 godziny gdzieś mam. O, jedzie właśnie. I później promem. Dobra, dochodzę na dworzec. Ale tu wszędzie kolejki są jakieś. Zobaczymy, za ile mam autobus. Było napisane, że niby co 30 minut. Takiego. No ale czy będzie tak naprawdę? To się zaraz okaże. Dobra, ile kosztował mnie transport? To tak, z hotelu na dworzec dolara, czyli 4 zł. Teraz autobus, którym będę jechał 3-4 godziny, zależy jak będzie jechał, kosztował 11 dolców, no 220 peso, czyli przyłóżmy 44 zł. Jeszcze później muszę kupić łódkę. Ile łódka kosztuje? Nie wiem, powiem wam, jak będę na łódce. Tutaj macie jeszcze dokładnie, będziecie jechać z miasta Cancun do miasta Chiquila, nie wiem jak się wypowiada. No i tam się właśnie łapie ten prom, czy prom, no, łódkę. Dobra, godzinę miałem czekania, prowiant wzięty i no i jadę. Właśnie, jest taka sprawa. Napiszcie proszę w komentarzach, kto tutaj jest nowy, co dotarł na ten kanał dzięki Fame MMA. Bo mnie to interesuje właśnie, ile osób doszło, które oglądają i śledzą moją przygodę, dzięki właśnie temu, że tam wystąpiłem. No. Także zostawcie komentarz, żebym wiedział co i jak, bo chcę sobie tak mniej więcej zobaczyć. Dobra, dojechaliśmy teraz. Następna część podróży. Takim tuk-tukiem jak w Indiach. No. I ruszamy dalej. Ruszamy.
Pogoda jest świetna. Mam nadzieję, że jak dopłynę na wyspę, to będzie taka sama. Właśnie wpadłem na świetny pomysł co do tego ostatniego. To jak po prostu jesteście, trafiliście tutaj z Fem, to napiszcie komentarz famemma. I tak będzie najlepiej. No. A w ogóle pod tym filmem będzie konkurs. Można wygrać koszulkę, jedną nową z logo Podróże Wojownika, plus czapeczkę, znaczy osobną czapeczkę. Także wbijcie na fanpage Podróże Wojownika. Tam jest konkurs, to zobaczycie. Wyścigi. Dobra, chyba dojeżdżamy już tam. Miasteczko nie to nawet nie ma asfaltowych dróg. Ale to zresztą tak jak tam na wyspie, tam też nie ma podobno. Ale błoto.
Manzana, mango hasta y nuestra gran variedad. Pregunte, que con gusto le atenderemos.
Ale tu musiało lać.
Recuerde, fruta y verdura del kilómetro 80.
Dojechałem do portu, teraz trzeba znaleźć łódkę. Dobra, bilet kupiony. Mam minutę. Zaraz odpływa. Bilet tam na wyspę kosztował 240 zł. Czyli wyszło 44, 4 i 40. 88 zł w jedną stronę, żeby tam dotrzeć. Hostel znalazłem za 10 dolarów za noc. Zostaję tam na dwie noce, chyba że będzie fajnie to 3, ale raczej tylko dwie. No i tyle. Szybko muszę. Tak mi się chce lać, że sobie nie wyobrażacie, ale nie mam nawet czasu iść do kibla. Dobra, tym płynę. Już wiem, że przepłaciłem za prom. <laughs> Normalna sprawa.
No i dotarłem na wyspę Holbox. Jak się tutaj przemieszczać? Podobno najlepiej rower, bo wyspa ma tylko 12 km i chyba kilometr czy półtora szerokości, lub wózeczki te golfowe. No i tuk-tuki też pewnie będą. O. Czekajcie, z tej strony to się zaczyna, o tam. Holbox. Idę do hotelu mam, znaczy hostelu, nie hotelu. Chwila, moment, bo mam tylko 400 metrów. Idę zostawić swój plecak. Co dalej? Chyba wezmę od razu rower i jadę zwiedzać. Nie ma co zamulać, bo podobno jest tu co zobaczyć. Ale tak tu musiało lać przed chwilą. Wszędzie są takie kałuże, to urwanie chmury musiało być naprawdę niezłe. Isla Holbox. O, będę musiał tu swoją nalepkę przykleić. Bo mam też naklejki z podróży wojownika zrobione specjalnie na podróż. No i patrzcie. Takie drogi. <laughs> I tak to wygląda. <laughs> Nie no, tak jest w środku wyspy. Pokażę wam później, jak wyglądają plaże. W ogóle, no mam zamiar dzisiaj, jutro wszystko to zwiedzić, także później już we wtorek, co dzisiaj jest poniedziałek? Tak, to w środę będę się zbierał dalej. Prawdopodobnie Playa del Carmen. Dobra, gdzieś tu jest mój hostel. <laughs> Dobra. O, tam coś gra, no na pewno tam. O, na bank. No nie no, hostel wypas. Za 10 dolców. Pokój całkiem normalny. 10 osób, znaczy 10 łóżek, ile osób jest to? Nie wiem, tu jest 1, 2. Chyba tylko dwie osoby, ja jestem trzeci. Także luzik. Jak się tylko weszło, już było czuć trawę, chłopaki jarają wszędzie. <laughs> Na wejściu mam teraz drinka do odebrania. Zapowiada się naprawdę fajny czas. Trochę napadało, co? Niestety pogoda się trochę psuje. Jestem przy napisie, co się z osoby robi literkę L, Holbox.
Gdzieś zobaczę w którąś tam stronę, ale kurde, niestety na razie pogoda jest słabiutka. Ale nie ma co się załamywać, jeszcze się poprawi. I tak jest taki zarąbisty tutaj klimat tej wyspy, że naprawdę mega mi się podoba. No i niestety, chyba uroki tej pięknej wyspy będę mógł wam dopiero pokazać jutro. Zachmurzyło się, wiatr się zrobił. Pewnie zaraz będzie jeszcze lało. Najgorzej. <laughs> Ale trudno, idę się przejść, gdzieś sobie usiądę, jakieś piwko, obiad i zobaczymy, może się jeszcze wypogodzi. A jak nie, to od jutra ma być na pewno pogoda. Wiecie co, stwierdziłem, nawet mimo tego, że nie ma pogody, tak się nie ma co przejmować. Znaczy to za mną wygląda, jakby była, <laughs> ale nie ma. Tak to wygląda. Chłopak medytuje. Wasze zdrówko. Cieszę się, że tu przyjechałem i to bardzo. A słońce w końcu wyjdzie. Trzeba pozytywnie do życia podchodzić, pamiętajcie. I się uśmiechać jak najwięcej. <laughs> To też jest najważniejsze. To jest najlepsza broń na całym świecie. Właśnie idziemy z ziomkami z Izraela i z dwoma dziewczynami montować <laughs> trawę. Także się ciekawy dzień zapowiada. Dobra, jestem z ekipą. Dwóch chłopaków z Izraela, dziewczyny z Argentyny. Jesteśmy w wegetariańskiej restauracji. Pierwszy raz jem wegetariańskie. Jak będzie smakowało, zaraz wam dam znać. Wziąłem quesadillas z warzywami. Też dziwnie wygląda bez mięsa. Niestety pogoda mi nie dopisuje i to straszne. Na szczęście fajna ekipa mi dopisała. Musimy zaraz się jakoś przedostać do hostelu. Idziemy zajarać i coś wymyślimy. Bo i tak nie ma co robić. Ale fajnie ludzie. Szybki kontakt z nimi złapałem od razu. Nie za ciekawie ta rajska wyspa dzisiaj wygląda, co? A jak wyglądają zdjęcia, to wyglądało jak z bajki. A dzisiaj <laughs> nie jest kolorowo. Ale nie zawsze może być. Mam nadzieję, że jutro będzie. <laughs> Teraz będzie kolorowo w hostelu, jak pójdziemy. Się zapali, się napije coś. Później mam nadzieję, że nie będzie padało, to pójdziemy z chłopakami i może z dziewczynami do baru jakiegoś. Jakoś ten dzień trzeba tu przetrwać, <laughs> że tak powiem.
נעשה קצת בלאגן ואז אני אגיע.
Wszędzie się znajdzie ziomków. Wiele osób się mnie pytało, czy ja się nie czuję samotny w podróży. Ale jak to być samotnym? Jak gdzie pojedziecie do hostelu, to są też ludzie, którzy sami podróżują. I zawsze znajdziecie kogoś fajnego. I z kim można pogadać i nie tylko. <laughs> No i tak się to skończyło. <laughs> Mam tu takiego jednego, co liczy, że coś dostanie. No. <laughs> Teraz wam pokażę rajską wyspę na Karaibach. Petarda, co? Nie całkiem tak sobie to wyobrażałem. No trudno. Nie ma raju. Może jutro będzie. Idę właśnie na siłkę. Mam nadzieję, że jest otwarta, bo i tak nie mam co robić. Miałem do wyboru iść spać albo iść na siłkę. No to oczywiście wolę iść zrobić trening. Przyznam szczerze, jak tu jechałem, czy płynąłem, inaczej sobie wyobrażałem ten raj. <laughs> Taki żarcik. Niestety pogoda nie sprzyja, to jest tak wszędzie. Choćby nie wiadomo, jak było fajnie, to i tak będzie lipa. Ale w ogóle mają, muszę wam przyznać, że mają tu przerąbane na wyspie. Trochę popada, a tu wszędzie jest tak zalane wszystko, że tragedia. Dzisiaj rajska wyspa nią nie jest, niestety. Dzisiaj macie drugą stronę medalu. Straszne, jak deszcz może zepsuć wszystko. Jeszcze przyjdę tu wieczorem, idę teraz podładować telefon. Zobaczymy, jak to wygląda, jak się ściemni. Pomału impreza w hostelu się rozkręca. To jest właśnie fajne w hostelach, że wszyscy się bawią. Basenik. W tamtym hostelu, co byłem wcześniej, no to tam to jejo, codziennie impreza, codziennie. No ale tutaj chyba też tak jest. Jak rozmawiałem z ludźmi stąd, to mówili mi właśnie, że wieczorem wszyscy się tu spotykają, a później razem idą na miasto. Tylko czy dzisiaj będą szli, nie wiedzą, bo jest poniedziałek. No, dobra, ja chyba kończę tego vloga, muszę go montować. Wiem, że tu będzie słaby internet, dlatego muszę już zacząć wrzucać. Dzięki wielkie. Dzisiaj troszkę taki, wiecie, bardziej zamulony odcinek, ale nie zawsze mogą być takie ciekawe, jakbym chciał. Co będzie jutro? Zobaczymy. Rano wstaję, jak nie będzie pogody, jadę dalej, nie zostaję tutaj, bo szkoda mi dnia. Pozdrawiam, dzięki, że oglądaliście. Na razie.